Dziewczyny zostawiły swoje rzeczy na dworze, więc zrobiłem im przysługę. Wyrzuciłem to wszystko prosto do kosza. Myślisz, że zwariowałem? Może i tak, ale uwierz mi, powody są naprawdę oczywiste. Silikonowe etui mają mnóstwo wad. Po pierwsze, żółkną, starzeją się błyskawicznie i wyglądają po prostu tandetnie. Bądź szczery, jaki sens kupować nowego iPhone'a siedemnaście, skoro nosisz go w pogrzebowej torbie, która wygląda jak żart? Po drugie, silikon jest miękki i nietrwały. Rozciąga się, pęka, szczególnie w rogach i przy wycięciach. A kiedy telefon spada? Bezużyteczne. W najlepszym wypadku ochroni cię przed kilkoma rysami od monet w kieszeni. I to wszystko. Jak ktoś w ogóle może to nazywać ochronnym etui? Po trzecie, silikon szkodzi środowisku. Tanie etui produkuje się z mieszanek kiepskiej jakości, które są praktycznie niemożliwe do recyklingu. Więc nie tylko wyglądają tanio i nieestetycznie, ale też realnie niszczą planetę. Nie zmuszam cię, żebyś się ze mną zgadzał. To nie jest reklama, nie mówię kup ode mnie. Kup co chcesz, serio. Po prostu próbuję ci w prosty sposób zaoszczędzić trochę pieniędzy. Klienci ciągle do mnie przychodzą i mówią: o, Torross, potrzebuję porządnego etui, już trzy razy zmieniałem szybkę ochronną. Pytam wtedy, to było silikonowe? I odpowiedź jest zawsze taka sama. Pomyśl, ile już wydałeś na szybki ochronne? Ile jeszcze stracisz na tanie etui, które pękają i niczego nie chronią? Klasyczna historia. Chciałeś okazji, a finalnie zapłaciłeś dużo więcej. Zróbmy tak. Napisz w komentarzu, ile razy wymieniałeś szybkę, a ja bez problemu powiem ci, gdzie kupiłeś swoje etui. Ludzie, przestańcie być naiwni. Jeśli naprawdę cenicie swoje urządzenia, nie oszczędzajcie na ochronie. Jasne, nie każdy ma dużo pieniędzy, ale pamiętajcie, za naprawy i rozwalone ekrany zapłacicie w końcu znacznie więcej niż za porządne etui.